Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ups. A więc tak, to jest kolejny odcinek. Ja już y, tu wchodzę. No i zaczynamy kolejny odcinek z naszej przygody z Garfieldem. Tak, zaczynamy. Oczywiście brak odpowiedzi. Jak już inaczej. Okej, a my, czemu zawsze w tym miejscu? A więc tak, nie pamiętam, co się ostatnio robił dwa tygodnie temu bodajże. Dwa, to było tu. Ten obrazek nie był przypadkiem gdzieś tu? Nie, chyba nie. Hmm. No do góry. A, dobra, chyba już wiem. Kurde, kamero. Tak, jak się ma obrócić, to się nie obróci. Dobra, muszę mówić głośniej, bo mi, mi zawsze tak ma...
Chyba wiem, co tu powinno być.
Sama się wplączę. Hm. O, gdzie to było?
Ciekawe, co tu powinno być.
A to nie powinien być twój obrazek, Garfield? O, y, chyba to nie, nie, nie to. A, mamy.
Oto pan fotogeniczny.
No. Mamy kolejny. Mm. Coś na swoim miejscu. Idziemy więc na górę. Mogę przebrać nagle, bo babcia czy coś wejdzie.
Mogę to popchnąć.
Wiem, o, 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 tam jest od ubikacji, z ubikacji. Tak, i postanowiłam, że w innych odcinkach z Garfielda <sighs> coś cicho mówię. <clears throat> Postanowiłam, bo w innych odcinkach z Garfielda robiłam y, takie let's play.
Ciekawe, co tu powinno być.
Kurde, nie w tą stronę, no ale y, w innych odcinkach z Garfielda y, robiłam tak, że nagrywałam let's play i, i dawałam takie informacje jakby. Teraz nie będzie tak, lecz y, po prostu nie każdy musi to oglądać, a później się nie wie, co tam będzie, czy coś. No i postanowiłam, że po prostu będę normalnie tak nagrywać informacyjne, czy coś, nie tu tak.
Chyba wiem, co tu powinno być. Czy jeszcze ktoś kogoś znowu fajnego?
Ew. Jeśli to naprawdę, to, to współczuję mu. A nie, dobra, nic, nic nie było. Tam walka, chyba wszystko tu. Ech. Nie, zegar dziko chodzi.
Tak, dałam się na Skype'ie, żeby mi nikt nie przeszkadzał. O, bo wiecie, później jeśli ja dam na Skype'ie y, dostępne, to od razu Marc i jeszcze jeden taki kolega do mnie wydzwaniają, więc wolałam się dać na nie przeszkadzaj. Albo na nie podłącz- niewidoczne po prostu. No ale dobrze. Mam nadzieję, że na nikt, no, nikt mi nie przeszkodzi. Dopiero trzy minuty, ale się czuję choćby pół godziny. Nie, nie nagrywam tego z pięćdziesiąt razy. Nareszcie. Ła, Odie nas goni. Hmm, co tu jest? Wow.
Chyba wiem, co tu powinno być.
Ale nie. Tam jest zegarek. A to ja... Hmm, wydawało mi się, że w którymś... To było to, to takie fajne. Znaczy ja na swoim świecie, tak świecie. Było to fajne. Tak nagrywałam... O, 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 i jakie to jest fajne. Ha. No nie no, Garfield. Ale to i tak mi się... Wow. A.
To powinno trafić do holu.
A, to... To jest na dole? Na dole. A to? Nie, to jest... Jaki wielki pilot. Wow. Takiego w moim życiu jeszcze nie widziałam. Te lustro jest jakieś dziwne. Hmm, tu jakaś walizka, a tam do góry nie, nic. Dobrze, więc idziemy do holu! Kurde. Strany pies. Hmm. A nie, dobra, nie widzicie. Nie, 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 nie. To, to akurat mogę wam powiedzieć, bo myślałam, hmm, czy to powiedzieć, czy nie.
Chyba wiem, co tu powinno być.
Yy, na... Bo ponieważ... Yy, tu, Garfield, tu, tu, tu. Garfield. Yy, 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 ten... Down, down. U, jak to dziwnie zabrzmiało.
Co ja robię? Przecież nie znam się na zegarku.
Yeah! Wow! Ile puzelków! I czekajcie, kamerko, obrócisz się. Dziękuję.
Jej! Będziemy iść i sprzątać. Tu, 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 tu. To rozumiem, że hol mamy zakończony. Jej! Cieszmy się. I dlaczego tego jeszcze nie można? Mm. Yy, nagrałam taki krótki, ponieważ tak mi się długo i tak przesyłał. Mm. Bodajże sześcio-dziesięciominutowy. Trudno mi powiedzieć. Zawsze brak odpowiedzi. Ale się ładuje. Dobra, a więc idziemy dalej zwiedzać. A co, co by... A nie, tu nie będzie cały. No mamy to, to, u. A więc dobra, idziemy zwiedzać dalej. Fuck! Mogę poczepnąć. Nie. Ulżyło mi.
Psy są zwierzęcym odpadkiem w parówce życia.
Tak, może. Nie, nie masz racji. W tej, w tej grze akurat masz rację, ale... A mi raz tak się stało, że ona uciekła. No ale nie, jeszcze raz chcę. Jak to się robiło? To się tak przesuwało! O, o, o! Kurde. No trudno. Dlaczego my jej tak nie widzimy? Tam powinien być ten, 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 ten taki cukiereczkowaty. A ta trąbka tam powinna być? Zaraz sprawdzimy. Ciap. Kurde, no. O, zrobiliśmy na wycieczce w Opolu. Biorąc pod uwagę, że
To jest z piwnicy.
taka piwnica, akurat ci pójdę teraz do piwnicy. O, ta książka tu powinna być. Naprawdę. O. Y, biorąc pod uwagę, że mieszkam pod Opolem, to byliśmy na wycieczce. O, ruszało się. Y, byliśmy, mieszkam pod Opolem i wybraliśmy się na wycieczkę do, do Opola. Tam, tam o piśmie klinowym w ogóle. No kurde, no co, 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 co my mamy jeszcze porobić więcej? Nie wiem, może coś otwarte jest? Odblokowaliśmy coś, nie? Na pewno. Chodzi na to, że chyba na dworze. Na, na dworze. Yy, na dworze, tak. Na, na dole coś jest.
Chyba tu nic nie ma. Tu się też nic nie świeci. Hmm. Hmm. Ciekawe, nie powiem, ciekawe. Hmm. O, y, mój kolega, kolega, kolega nagrywa z Minecrafta i drugi kolega z Slendera. A trzeci to Marc, to, to, to już chyba nic. Na razie nie może, znaczy no może. Gdzie ty idziesz? Garfield, coś ty zrobił, debilu. Ale raz mogę przetrwać taki dłuższy. E, chyba mi się gra zbugowała. Okej. Fajnie, bardzo fajnie, nie powiem. Nie! Garfield! Czekajcie! No, czekajcie, ja przerwę. Dobra, a więc wracam. Y, coś mu się stało i się nie chciał. Po prostu cały czas schodzi, wchodzi, schodzi, wchodzi. Bez mojej pomocy. Nie wiem, co to było. Ciekawe, jak mnie słychać. Wow, to w ogóle... A, no to... O, już się wystraszyłam, kurde. Że, że, że to nic nie nagrywa głosu. Ale to... Fuck. A się teraz wkurzyła. Na pewno, a nie, to mamy wszystko zrobione. Tak, Odi! O... Nie, nie, nie. Odwal się. To są... To w ogóle Odi to wszystko przez ciebie jest. Bo ty, ty, ty jednak przy... Jak on miał? Nie Jack, tylko...
Nie cierpię poniedziałków.
John, John. No, skocz tam. Ja też nie. Trzeba do szkoły iść. Rozumiem twój ból.
Zawsze jest czas na przekąskę.
Dobra, idziemy sobie. Tak fajnie, cieszę się również. To mamy wszystko? Chyba, tak. Hmm. O kurde.
Gdzie lodówka twoja, tam i dom.
A ja bym chciała tą lodówkę. Czekajcie, o tak. U, tak. Nie to. I tu już nic nie ma. Tu my potrzebujemy... Y, y, u, skąd weźmiemy stejki?
Mogę to pociągnąć.
Chyba z góry. Nie wiem. Uj, no idź tu, zobaczymy. Ale jak nie, no to chyba do sklepu musimy iść. Nie wiem w ogóle, czy się da. Jeszcze tak dale, dale, daleko nie doszłam. No, Garfield! Garfieldzie mój kochany. Garfield. O, Garfield. Można nie, na niego mówić. Y, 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 up. Dobra, najpierw się to zamknij. To się zamknie? O, zamkło się. A, up, up, up. Pięć godzin później. Nie, no to się chyba nie otworzy. Ale gdzie to będzie steak? Może na serio będzie trzeba było iść do sklepu. Hmm, ciekawe, ciekawe. Ha. Dlatego nie idzie jeszcze. O, idzie bardziej przesunął przecież. Nie, nie idzie? Nie, a idzie. Nie. Hmm. Bardzo zaintrygowała mnie to. No ale powinno iść. O, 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 idzie. A, nie, nie wiem, czy wam powiedziałam. Właśnie, yy, ponieważ dwudziestego szóstego grudnia teraz bieżącego roku dwa tysiące dwunastego <laughs> be, nie lubię tych schodków. Będzie, będzie dwa lata, jak jestem na YouTube. Więc, a w Wigilię też coś nagram oczywiście.
Ciekawe, co tu powinno być.
Yy, no, moja mama z moją rodzinką idzie y, później y, na pasterkę na godzinę dwudziestą czwartą. Więc wiecie, będzie fajnie. No ale dobra. Ja no nie wiem, czy tu jeszcze coś znajdę. Hmm. Dobra, jeszcze przez minutę się pokręcimy, może coś znajdę. Hmm, ale naprawdę, teraz to nie wiem, co tu zrobić. Ten pokój nie wiem, czy mamy cały.
Ciekawe, co tu powinno być.
O, nie mamy. A co to? To jest ten gigantyczny pilot chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej. A i tak, patrzcie. Teraz tak przypadkowo się Odie znajdzie na górze. No, bardzo długo idzie. Lepiej by było, jakby on skakał. Hmm, nie wiem. Ach. Pewnie nas tu zaatakuje. Kurde. Idź sobie, psie głupi. Nie, tu, tu, tu był ten gigantyczny pilot. Ale on się nie świeci.
Czyżby moja mama? Dobra, kończę ten odcinek. I do zobaczenia w kolejnych. No już dużo, więc nie wiem, co będzie dalej. Na razie. Tak, już mi wypisują. Dobra, na razisko.